R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Oddaj połki, możesz to polowa Sekiro się zwrócić, to jest szczoch, każdy ci wybaczy.
Decyduje o tym osoba wpłacająca.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Super zasady, Igor ma dwadzieścia gier, z czego cztery S A grane w kółko.
Nie robię ludzi w chuj, po pierwsze. I zrozum to, jeżeli osoba wpłacająca mi powie zwracaj to, to to zwrócę.
R W D S
Nie zrobię w chuj wpłacającego. Powtarzam. I ostatni raz i nie powtórzę więcej. Dlatego u mnie ludzie wpłacają pieniądze donatami na granie, bo ja ich w chuj nie robię. Jak zacznę robić i posłucham się ciebie, to więcej nikt mi pieniędzy nie wpłaci na żadną grę, bo powiedzą, aha, dziad zwrócił, bo mu powiedział moderator, to znaczy, że następnym razem przywali znowu w chuja. Takich rzeczy nie ma. Dopóki mi wpłacający nie powie, nie ma żadnego zwracania. I to jest kropka nad i. Podjąłem się, to teraz dopóki on nie wyrazi zgody, ja tego nie zmienię.
R W D S czternaście osiemdziesiąt R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Nagle na honoro starszego pana wzięło. R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. No właśnie. Dan D R. Hany D F V, zgadzam się, to ja wysłałem donate.
A, def, no. Dobra, okej, skoro się zgadzasz. Przy okazji od razu to odinstaluję. Dobra, dwadzieścia cztery giga, nie? Ja nie wiem, co tam kurwa tyle zajmuje przy tak chujowej grafice.
Maro Maro. Igor to był szpont.
Co był szpont?
Maro Maro. Ten dev nic nie napisał.
Ej, wiecie co?
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Jesteś. Maro Maro. Podszył się. Dan D R. Ja zacytowałem dewa, co wcześniej pisał. Maro Maro. Ty tobie się coś nie po...
Ale dobra, możemy to sprawdzić, czy faktycznie to napisał.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Zgadzam się z twoja wolą.
Tu tylko pisze, zgadza się, to ja wysłałem donate. Food, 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 freestyle napisał ostatnie. No i co teraz, panie kolego? Ty, a co ty do Maro Maru piszesz, że jest...
W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Dzięki Maro Maro.
No ale co dzięki? No <laughs> napisałeś mu, to co dziękujesz mu? To, to ty mu napisałeś, że jest... No ty to jesteś... Nie wiem, wykrzywiony. Masz pretensje do niego o to, że... że, że co, że napisałeś mu, że jest dupy, a teraz masz do niego pretensje o to, że, że, że mi powiedział, że ty to napisałeś, a też jest modem?
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Mam, że jest S.
A ty już mu napisałeś to wcześniej. No bo był szpont. No bo był szpont. Oczywiście, że k***y były prawidłowe, bo nie było takiego stwierdzenia, że mam zmienić.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Chciałem ci zaoszczędzić sześćdziesiąt na ostateczności zamiana jak tyn ja równie tansza, albo która masz.
No dobrze, i teraz co? I teraz ja będę wyglądał jak śmieć przed gościem, który obejrzy woda, bo ja go nie skasuję i zobaczy, że nie było grane, było zwrócone tylko dlatego, że ty to powiedziałeś, a później przyjdzie i mi zarzuci, że jestem szmata, nie streamer.
Maro Maro. I to jest powód, żeby się do mnie przypierdalać, typie. W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. To jest powód, żeby zakmnak tyn mordę. Maro Maro. Kim ty jesteś, żeby cokolwiek do mnie pisać w taki sposób? R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Ja do ciebie nic nie pisałem, póki się nie rozjebales jak zwykli normik.
Co rozjebał się jak zwykły nornik. Napisał, że to był szpont. A ty na niego wskoczyłeś, że jest rozjebany. A teraz napisałeś, że jest rozjeba- rozjebusem.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Idź tam spaj po Warszawce i nie wpierdalaj się. Maro maro.
Oho.
Słuchaj kurwo. R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Słucham kwelacpuna. Maro maro. Rozjebani to ty możesz mieć łeb najwyżej. Maro maro. Nieudaczniku. Maro maro. Napisałem Igorowi, że poszedł szpont i się przypierdoliłeś. Maro maro. Kompletnie bez powodu.
To akurat potwierdzam, że tylko tyle napisałeś, że poszedł szpont. Ale nie zarzuciłeś kurwa nikomu, że jest fałszywcem.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Widziałem cię na Antosiach, wypadles jak.
Oho. I uważasz, uważasz, że teraz dobrze robisz, tak? Wyzywając drugiego moda. Sam zacząłeś R W D S. On cię nie tknął, ty go tknąłeś. I on nie, nie na ciebie napisał, ani na, na ten, tylko ogólnie, że poszedł szpont. Całościowo poszedł szpont. Bo koleś wpłacił pięć złotych, zniknął. Bo kurwa mać, yy, Danderer przekleił tylko informację, którą on napisał tak, to ja.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Z czasu wcześniej, że wpłacił pięć złotych, potwierdził w momencie, gdy się zgodził na Everhooda.
A skąd ja mam wiedzieć, na kogo on napisał?
Yy, I to było zaraz po Dandererze i on tylko tyle miał na celu, co napisał wyżej, a ty go za to jedziesz kurwa teraz tak, jak szmatę? Jeszcze za to, że sam go kurwa zaczepiłeś i dojechałeś tylko za to, że on zwrócił uwagę, że to ogólny szpont poszedł kurwa w teorii. Nie napisał, że ty zaszpąciłeś czy Danderer, tylko po, tylko po prostu Igor to szpont poszedł. I za to ty go teraz kurwisz, szmacisz, matkujesz i tak dalej. I uważasz się za spoko gościa.
Maro maro. Pierw robisz, później myślisz. Maro maro.
I, i jeszcze mówiąc, że teraz jest rozjebusem, on do ciebie nawet kurwa słowa nie pisał.
Klasyk.
No kurwa, zaczepiłeś go no. Chuj, no dobra, że próbowałeś, żeby mi grę ten, ale na chuj kurwa go wyzywasz.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Jak nie pisał?
No oczywiście, że nie pisał. <laughs> Kurwa. A wiesz? A mam plik kurwa zapisu historii czatu. Aha, no to jak wszyscy szponcą mi, to teraz ja mam wszystkich pobanować, tak? Za to, że mnie szponcili, albo zwyzywać. Za to, że mnie zaszponcili grami, kurwa, typu y, Jump King, czy, czy ten, też mam ich pojechać, tak? Jak kurwy, szmaty, dziwki, lesby, tak? Bo mi, kurwa, przyszponcili gierkę, tak? Bo mi nie pasuje, bo nie lubię w to grać, to teraz zwyzywam, tak? Też mam ich pojechać?
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Bo to będzie taki okej? Powiedział prawdę, a nie się rozjebał. Czyli co, kłamstwem chciałeś, kurwa, yy, pomóc mi po to, żeby następnego dnia ja miał, kurwa, problem od widza, tak? I to miała być pomoc. Żeby moja opinia spadła w dół. To było takie pomocne, tak? Przez to, że, kurwa, yy, wyszedłby, yy, wyszedłby, kurwa, yy, motyw z tym, bo ty nie widziałeś, że to nie było napisane, a teraz jeszcze go wyzywasz za to, że, że on uczciwie podszedł do sprawy, bo nie chce, żebym stracił możliwość w ogóle dalej bycia uczciwym, tylko dlatego, że kurwa ty chciałeś dla mnie dobrze, a widz przyjdzie i powie, ty kurwo jebana, zmieniłeś, usunąłeś bez mojej zgody i wiedzy, a byłem ostatnim płatnikiem pięć złotych. Nikt nie wpłacił po tym pięciu złotych. Jakby ktoś wpłacił, inna historia.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Usuwam grę, zwracam, nie ma tematu.
Od widza problem za pięć złotych mieszczem gówno gry za sześćdziesiąt myślnik siedemdziesiąt złotych.
Dlatego, że kurwa widz ostatni wpłacił pieniądze, a ja później jak on przyjdzie oglądać woda i zobaczy tą śmieszną dramę, bo aż zatrzymałem czas, kurwa, aż zatrzymałem czas, żeby kurwa nie, nie było straty przez tą dramę.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Tak, tu chodzi o honor i zasadę, że widz zapłacił ostatni, nikt nie zmienił tej pozycji.
Wyk.
Więc ja, dopóki nie wejdzie pięć złotych,
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Honor i zasady, jasne, hajtok zapisz. Maro maro. Masz fałszywego moda i R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Prapsi maro maro, paruwo na pół gwizdka. R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Baniuj Igor.
więc to, co ty tutaj napisałeś, że zgłosisz do niego, to co chcesz zgłaszać? Mnie? Ja, ja sobie robisz ze mnie? Co ty mnie chcesz, kurwa, człowieku, straszyć? Ten wod mnie kryje, wiesz? Możesz mi, kurwa, tą wiadomością jedynie posmyrać, kurwa, po brzuszku, kurwa. Może mnie załaskoczy pod pępuszkiem. I tutaj było Igor to był szpont i ty do niego rozjebany jesteś. To czemu do Kasi nie napisałeś rozjebana jesteś? Bo to ona pierwsza napisała, a on tylko po niej powtórzył. I co teraz? I ty go kurwisz za to. Gdzie tutaj był wjazd na ciebie? Wiadomości masz aż kurwa odtąd, stary, a on się odezwał kiedy? Pierwszy raz? Dopiero tutaj.
Dande.
A przepraszam bardzo, to drugi raz napisałeś, że teraz jest rozjebusem. A wcześniej napisałeś, że jest rozjebany, przed tym zanim napisałeś, że jest rozjebusem. E, I bardzo dobrze, że mi napisał S M S, kurwa, bo ja nie wszystko widzę.
Maro maro. Spoko, ja się nie będę zniżać do twojego poziomu, wysłuchaj sobie dalej, ja posłucham.
On też jest moderatorem i ma prawo mnie informować o rzeczach zaistniałych na czacie. Znaczy, Kasiula może nie to, że bo jest szponcicielem.
Maro maro. Ktoś W K live wiadomość, ja napisałem, że ten ziomek po prostu nic teraz nie pisał.
Ja to widzę tak, że R W D S chciał naprawdę dla mnie dobrze z jednej strony, żebym ja usuwał tą grę, bo ona za droga na swój status. Tak samo potwierdził to drugi kolega z czatu.
Maro maro. I to jest powód, żeby się do mnie przypierdolić, ta. Maro maro.
Ale to nie jest powodem do tego, żeby się przypierdalać do Maromaro, który też e, nie chce, żebym ja był później poszkodowany przez to, że przyjdzie widz, gdy coś przez kogoś lub przeze mnie zostanie inaczej zinterpretowane lub zrozumiane, przypierdolił się o to, że ja go w chuja zrobiłem, bo kurwa yy, zwróciłem grę, wyłączyłem grę, nie zapauzowałem czasu, on ostatnio wpłacił donate, widział woda i cię pierdolę powie. Ty dbałeś o interes mój, jako kurwa osoba, która chciała dobrze dla mnie pod względem finansowym, a on dbał o interes też tego, żeby czasem widz później nie przyszedł i nie pokazał mi środkowego pierdol się fałszywcu. Bo nawet Hajtok zwrócił uwagę, że jakim prawem próbujemy decydować o tym, co ktoś wpłacił donate'a. Jakby był zmieniony donate'em, nie byłoby problemu. Bo jak ktoś by zmienił tą grę pięciozłotówką, to wtedy ja tą grę wypierdalam z listy, zwracam i nie ma problemu.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Ale nie w sytuacji, gdy nie została zmieniona i kurwa decydować za gościa, który wpłacił ostatni czas, jego jest kurwa godzina pięćdziesiąt jeden minut w tego Sramp Kinga.
Maro maro, powód był taki, że napisałem, że woda frajer zamiast tutaj, zrobiłeś z siebie enough.
Jeżeli ktoś tego nie zmieni donate'em, nie ma najmniejszej opcji, żebym ja tą grę zrefundował.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Szpitla.
Ja o tym cały czas mówiłem. I taka jest prawda. A jaką masz gwarancję, że nie obraziłby się i a nawet przybił tamten gość?
Maro Maro. Wszystkie obrazy zniosę, ale porównanie do Enone to gruba przesada.
To ty mi gnoisz moderatora, który chce być dla mnie też okej i mi pomóc, sam chcąc mi pomóc i jeszcze depczesz mi kurwa drugiego moda.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. No bo jest, napisał ci w telefon Z C O S kombinuje kosztem dewa.
Nie, nic takiego mi nie napisał.
Maro Maro.
<laughs> Broń Boże.
Nie napisałem nic takiego.
Nic takiego mi nie napisał. Nie, nie, nie. Ym, ogarnij ziomka, bo będzie pisać, że rozjebany jestem bez powodu. Wszystko. Czego ty kurwa szukasz, człowieku? Poprosił tylko ogarnij ziomka, bo będzie pisał bez powodu, że jestem rozjebany.
R W D S czternaście osiemdziesiąt.
Tak? Taka była koncepcja. A nad tym było napisane, że Danderer się podszył. Kto to napisał? Nie Maro Maro, tylko... Tylko Hajtok. A ty kurwa Maro Maro jedziesz za to?
Maro Maro. I to tyle. R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Odkleiło cię już całkowicie?
Ja cię Maro nigdy nie zaczepiałem, a nawet serdecznie witalem.
Kto napisał kurwa Danderer się podszył? No weź sobie kurwa otwórz kurwa Hajtoka. Konwersację, jak ci to kurwa sprawia większy problem. I sobie poszukaj.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Dlaczego napisales mu w S M S-ie, że mu będę kogoś nazywał rozjebusem?
<laughs> Kurwa mać, poinformował mnie, żebym ci kurwa zwrócił uwagę na to, w jaki sposób się zachowujesz i w jaki sposób się prezentujesz jako kurwa moderator.
Maro Maro. Ja napisałem S M S po Maro Maro. Jak już mnie rozjebaniem nazwałeś?
Już kilka razy ja ci zwróciłem uwagę na to, że się zachowujesz często nieodpowiednio i cały czas daję ci szansę ku temu, żebyś kurwa w końcu zaprzestał swoje kurwa poczynania, które robisz strasznie kurwa negatywne jako moderator i cały czas zamiast to zrozumieć brniesz dalej i dalej i dalej, coraz to głębiej i głębiej i coraz to mocniej i tracisz kontrolę nad swoim postępowaniem.
Maro Maro. Ci. Maro Maro. Dociera. R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Powiedziałeś, że się rozjebałeś. Maro Maro. Maro Maro. Ale co ty piszesz? Maro Maro.
Doprowadzasz kurwa swoją osobę do tego, że zaraz nie tylko społeczność kurwa będzie uważać cię za przygłupa kurwa i idiotę, a mnie za debila, że ciebie kurwa trzymam, ta, jeszcze, jeszcze mi powiedzą, że chama, a nie dość gbura.
Napisałem S M S po tym jak napisałeś, że jestem rozjebaniem. Maro Maro. Ale że z ostrym zapachem.
Jakim prawem ktoś ma decydować za kogoś, za czyjeś donaty?
Maro Maro. I po prostu nie chciało mi się dymu na czasownik.
Chcesz zadecydować, wyślij pięć złotych, zamkniesz temat. Wyślij pięć złotych, zamkniesz temat. Jak chcesz pomóc jeden ktokolwiek, tak? Ale nie na zasadzie wyzywania, kurwa.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Mowilem baniuj z hukiem, Maro Maro robi robot.
Nie. Nie banuj z hukiem Maro Maro robi robot. Tylko może w końcu coś kurwa do tej twojej makówki dotrze. No bo tutaj to już kurwa, no niestety przykro mi kurwa. Yy, to może niech...
B. R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem jest upośledzony w stopniu umiarkowanym OK OK.
A, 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 a ciebie te D R coś tam zero nie odkleiło tak ci, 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 troszeczkę styki ci nie popaliło? To ty kurwa ślepy jesteś?
To ty nie widzisz, kurwa? Gość nad tobą widzi cokolwiek, ktoś tam jeszcze wcześniej widział, a ty ślepy jesteś, zamazało ci, kurwa, oczy, mózg ci wypaliło. Odparował całkowicie, czaszka się otworzyła i chuj. I bezpowrotnie. Kłódka pękła, dziękuję, nie ma mózgu, poszło w pizdu.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. G Q P C.
No popaliło cię, popaliło cię, widzę, kurwa. Może za dużo mewki, kurwa, walisz. No bo co ci mam napisać, kurwa, stary, jak ty takie przygłupie, kurwa, teksty walisz? Na wywiadówce z synem.
Maro Maro. Najlepsze jest to, że ja w ogóle nie odniosłem się do R W D S w żadnej wiadomości.
Kurwa, człowieku, yy, wynikło chujostwo, kurwa, między dwójgiem ludzi. Próbuję to rozwikłać, dać do zrozumienia jednemu, by napisał, kurwa, drugiemu sorry, chuj tam.
Maro Maro.
Ach. A ty mi piszesz, kurwa, że o jakiejś wywiadówce i tak popaliło ci jeszcze i jeszcze iks de piszesz. No kurwa, chłopie, czy ty masz trzy lata, kurwa?
Maro Maro. To usłyszałem, że jestem rozjebani.
To ty, kurwa, trzy lata masz, człowieku? Czy już, już, już całkowicie widzę się ludziom pierdoli w deklach, kurwa. On tylko zwrócił mi uwagę na ogólną sytuację, żebym nie stracił w oczach widzów.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. To nie Haktyn rozkręcił z Igor Tess za bardzo bierze. R W D S czternaście osiemdziesiąt.
Ja za bardzo biorę? Ja za bardzo biorę? No stary, jakbyś mi napisał, że jestem rozjebany, to bym cię kurwa zgniótł jak robaka. Ale po co manipulujesz?
Maro Maro.
Ej, czy ja uważasz, że ja mam pizdę na oczach i nie kontroluję tej całej wypowiedzi od początku i pozapominałem wszystko, bo tak naszpąciłeś, że już kurwa nie wiadomo kto o czym pisze?
Skoro nie pierdoliłeś wiadomość Deba. Maro Maro. I ja się tylko odnosiłem do tej wiadomości. Maro Maro. Kurwa no.
Chłopie, ja całą dyskusję od początku kontroluję i widzę tutaj z twojej strony kurwa mega manipulację, próbowanie wybrnięcia, wybielenia się za wszelką cenę, gdzie kurwa ty nie przyjmujesz do swojej wiadomości, że ktoś może się poczuć urażony, od tym bardziej moderatora jeszcze usłyszeć słowo rozjebany jesteś.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Ale nie od D R A w przypadku, to ja go ponaglałem.
To ci powtórzyłem, że jeżeli byś do mnie tak napisał, to bym cię wypierdolił w pizdu, kurwa. Zdeptał jak gnoja, napluł ci na pysk. Dotarło? Rozjebałbym cię jak szmatę, jakbyś mi kurwa tak napisał. Nasrałbym ci kurwa w szyję.
Maro Maro.
Ty serio tego nie widzisz, kurwa? Czy tylko udajesz? No a co, poniekąd dobrze zrobiłeś za to, że kurwa co, że on nie pisząc ani o tobie, ani o Dandererze mi napisał tylko ogólnościową sytuację, zakres jej, Igor, yy, żebym nie pomyślał, że to było odnośne, a Danderer sam się przyznał, że nieświadomie przyszpącił, bo nie miał na celu dać mi do zrozumienia, że on to napisał pod kątem, że mogę usunąć grę, tylko ja to tak odebrałem błędnie poprzez jego wypowiedź ze względu na kolejność postępowanych rzeczy na czacie.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, kto się udzielał w trakcie twojej Quest? R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, kto się udzielał w trakcie twojej Quest?
A ty za to, że Maromaro mnie poprawił w mojej myśli błędnej, w której ja chciałem usunąć grę, zwrócił tylko na to uwagę, że halo, halo Igor, stop. Ale taka sytuacja nie miała miejsca. A później Danderer sam napisał, że to był jego błąd w wypowiedzi.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, kto się udzielał w trakcie twojej gry w Quest?
W nieodpowiedniej chwili napisał nie w taki sposób, jak dokładnie by to powinno byłoby wybrzmiewać, bo nie dopisał tam, że ale wcześniej i wyjaśnił to dopiero później i przyznał się, że to był błąd, a ty mówisz kurwa cały czas ja, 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 ja. Że tylko ty i tylko ty. A przecież to on napisał wyżej, kurwa, że się pomylił i nie tak zinterpretował.
Danderer. Dokładnie. R W D S, R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
A ty jedziesz maro maro za to, że kurwa gościu yy, yy, wstawił wypowiedź próbującą coś dać do zrozumienia, że to było wcześniej A ja błędnie to odebrałem i mnie Maro Maro próbował naprostować w moim błędnym myśleniu, a ty go jedziesz za to, że jest rozjebany.
Co ja? R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, kto się udzielał w trakcie twojej jump?
Rozjebany jest za friko za to, że kurwa zwrócił mi uwagę, że ja się pomyliłem w swoim rozrachunku myślowym i jeszcze Danderer przyznał, że to on się
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, kto się udzielał w trakcie twojej gry w Jump Quest?
nie tak odniósł do interpretacji i zostało to źle zrozumiane poprzez jego jeden błąd, że nie dopisał członu wcześniej i nieświadomie to zrobił, bo nie miał zamiaru yy, dawać yy, błędnego yy, zamysłu na sytuację. A ty zaatakowałeś kurwa za to Maro Maro, że on mnie naprostował w moim błędnym myśleniu, przypisując sobie, że on na ciebie naskoczył. I jeszcze go od kurew jechałeś i od matek, które ma sobie przeprosić. Czy ty się kurwa człowieku dobrze czujesz na bani?
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Maro Maro. Ale jaka karta ofiary, kurwa to ty już trzy razy napisałeś, żeby Igor dał ci banę.
No, no co nie możesz? No kurwa mać, no człowieku, no debila ze mnie próbujesz zrobić, czy na siłę próbujesz kurwa zmienić wersję, która się stała? Dalej chcesz manipulować, tak?
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Ale mniejsza, zbaniuj mnie, dziecko płacze.
Nie. Ja ci tylko zabrałem rangę, bo moim zdaniem kurwa nie zasługujesz na, na moderatora, bo teraz jeszcze próbujesz mi zarzucić, że y, ja zwracając się do czatu coś tam, gdy ja się zwróciłem do osoby pojedynczej, a nie do czatu. Okej, cofnij sobie woda. Przeinaczyłeś sytuację, po swojemu sobie nadinterpretowałeś, żeby dalej się wybielać i brnąć manipulacyjnie w kierunku, zamiast powiedzenia mu prostego sorry, dalej kurwa robisz z siebie durnia coraz większego. A wiesz co? Dziękuję ci za taką moderację. Nie będę cię banował, po prostu zdejmuję ci rangę, bo nie zasłużyłeś moim zdaniem, skoro tak kurwa się zachowujesz.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Wybielać się X D.
No przepraszam cię bardzo, kurwa, ale nie chcesz zrozumieć tego, że go wyjebałeś. No nie dam się zwieść poprzez prowadzenie rozmowy czterogodzinnej, żeby zapomnieć kurwa klucza. Wiesz dlaczego mam taką pamięć? Ponieważ za dużo ludzi w życiu robiło mnie w chuja. I moja pamięć się tak ukierunkowała, że wszelkie negatywne sytuacje...
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. No tak, bo mówiąc prawdę od początku do końca wyszło jak wyszło.
<laughs> No jaką prawdę? Że na... No tak, prawdę, że napisałeś do niego rozjebany jesteś za to, że on zwrócił mi uwagę, powtarzam, mi uwagę, jako grzecznościową, koleżeńską, że Igor, nie odbierz tej interpretacji źle, bo zauważył, że chciałem zwracać grę.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
I tyle.
Tak.
Tak, a ty go za to nazwałeś, kurwa, jeszcze bardziej. Za to, że on mi zwrócił uwagę, że ja źle myślę. Do nikogo się personalnie mówił do mnie, nie do ciebie. A ty za to, że on do mnie mówił, na, napisałeś mu, że jest rozjebany.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Dokładnie tak zrobiłem.
To tak jak ty byś, kurwa, mu zakazywał do mnie mówić, bo ty jesteś ważniejszy od niego, bo przecież jak on mi zwrócił uwagę na mój błąd, to ty możesz napisać, że on jest rozjebany.
Napluć mu kurwa w ryj.
Maro.
Doniósł?
Co ty piszesz teraz X D?
Człowieku, on jest od tego, żeby mi pomagać jako moderator.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
No czy ty jesteś przyjebany?
Ale on doniósł na mnie, czaisz.
Kurwa, nie na ciebie, debilu, bo już teraz ja cię wyzwę. Debil jesteś. Doprosiłeś się tego, żebym to powiedział. Kurwa, zwrócił mi uwagę, że błędnie myślę, a ty mówisz cały czas o sobie. Kurwa, nawet twojego niku nie wypowiedział.
Dander. X D. R W D S
Debilu! Teraz to ja cię wyzwę, bo już mnie wkurwiłeś. I się do tego przyznaję, a teraz przepraszam, bo mnie wkurwiłeś. Ja cię wyzwałem, ale cię przeprosiłem, tak?
Maro Maro. Pierwszego Dander wukalaj wiadomość, drugiego napisałem, że debil nie wysłał teraz takiej wiadomości.
Miałem honor, miałem honor o to, żeby cię przeprosić za to, że, że cię wyzwałem. Ale wyzwałem cię dlaczego? Bo mnie już po prostu wkurwiłeś.
Maro Maro. W jaki sposób ty stajesz się podejrzany?
Ale cię przeprosiłem. Najpierw cię wyzwałem, ale potem cię przeprosiłem. Czyli nie dałem ci, kurwa, do zrozumienia, że chcę się z tobą kłócić, tylko dałem ci do zrozumienia, że sorry, kurwa, bo już nie wytrzymało, żyłka pękła, aż musiałem, kurwa, użyć słowa kategorycznego.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, ja do ciebie nic nie mam.
Bo żadne normalne argumenty do ciebie tłumaczące ci sytuację nie docierają do ciebie, tylko przekabacasz to na to, tak jak on by napisał twój nick. I się przypierdalasz o to cały czas i próbujesz tu wszystkim wmówić, że Maro Maro tu jest głównym winowajcą sytuacji tego, że ty do niego napisałeś, że jest rozjebany, tylko za to, że on mi zwrócił uwagę na błędne myślenie.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Serio niezrozumiale po pierwszej wiadomości.
Moje, nie twoje, a ty się do niego przyjebałeś.
Maro Maro.
Kurwa, człowieku! Gościu zwrócił mi uwagę tylko, że Igor Halo pomyliłeś się w dedukcji myślowej. Gość napisał o sytuacji, która teraz nie miała miejsca, tylko wcześniej, a ty go nazwałeś, kurwa, rozjebany jesteś. Zajebałeś mu, kurwa, gilotyną w czachę tylko dlatego, że, kurwa, ubzdurało ci się, że on, kurwa, coś na ciebie szponci. Gdzie on mi zwrócił uwagę, a nie tobie. Że to ja błąd myślowy popełniłem.
Maro Maro. Ale skąd ja miałem wiedzieć, że ty kogokolwiek podjudzałeś?
Kurwa, człowieku, przecież jego nie było nawet. A tyś jeszcze powiedział, że wcześniej na ciebie też pisał. Co pisał na ciebie? Jak wyżej ci pokazywałem czat, nic nie było.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, szponciles cię na zmianę gry i zwrot, bo nie miało sensu. Maro Maro. Ja jedynie zwróciłem uwagę na wukalejoną wiadomość.
Nie miało sensu, ale nie było gościa, a ja powiedziałem, że jestem honorowy. I podejrzewam, że jutro przyjdą ludzie, kurwa, którzy obejrzą woda, kurwa, z dnia dzisiejszego, co było dalej, a w szczególności jeszcze ten gościu, który zapłacił za grę, to pierdolnie, kurwa, śmiechem i cycami się wyjebie. I jeszcze przyzna mi rację i przyklaska mi, kurwa, że jestem honorowy, wiesz? Bo ja to, że ty dbając o mój interes chciałeś, żebym nie zapłacił sześćdziesiąt złotych za grę, ja to rozumiem i jest to dobry gest z twojej strony koleżeński, ale nie oznacza to to, że ja na tej podstawie mam robić widza w chuja, tylko dlatego, żeby za sześćdziesiąt złotych stracić w oczach widzów swój honor, tylko z powodu tego, że gościu wpłacił niższą kwotę, ale zawsze pieniądze na to, żeby prze-, przeciągnąć inną grę.
Dander. Swoją drogą wcześniej każdy myślałem, że ja zmieniłem na Jump Kinga za donate pięć złotych, jednak ja byłem pierwszy do mówienia, że to nie ja dawałem tego donate'a, tylko Zen. Jakbym był pewien, to bym mówił, że to ja tego donate'a wpłaciłem. R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, szponciłem o zwrot kosztem Dandr.
A to, że zniknął z czata, a jaki on ma obowiązek tu siedzieć?
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Ktoś go tu trzyma za łańcuch? Nie. Podjął decyzję, że idzie.
Przegada parę.
Nie pożegnał się, bo może miał na to ochotę, żeby się nie pożegnać, tylko zniknąć. I może to było jego chęcią, bo sobie przyszpącił i sobie poszedł. No i chuj, bo taki miał kaprys.
To ja się zadeklarowałem i wstawiłem kurwa zamiast Jumpinga Jump King Questa. To był mój ruch, więc ja jestem za niego odpowiedzialny. Więc jeżeli ja ponoszę za swój ruch odpowiedzialność, to honor i kultura wymaga tego, żeby osoba decyzyjna ostatnim donatem decydowała o tym, czy się zgadza z tym, żebym ja nie tracił sześćdziesięciu złotych na szczoch grę.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Z.
A to, że ty dbałeś o mój interes z sześćdziesięciu złotych, to się tylko chwali. Ja cię nie zganiłem za to, pochwaliłem cię, ale powiedziałem ci, że mój honor i kurwa godność osobista i szacunek kurwa do wydanych przez widza pieniędzy nie pozwoli mi na to, żeby nawet kurwa sześćdziesiąt złotych stratne zlikwidować tylko dlatego, że widz mniej.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, szpąciłem o zwrot kosztem Zandera.
A jakby była to stuwa? A jakby była to stuwa, a nie pięć złotych? A co to za różnica, pięć złotych czy stuwa? Pieniądz jest pieniądz. Wpłacił, kurwa, zmienił. To jest takie trudne do zrozumienia, że ja mam kurwa honor i zasady, ja ich kurwa nigdy nie złamię i nie nagnę. Bez względu na sytuację i wartość wagi sprawy, nawet jeżeli to chodzi o to, że mam być stratny.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. To bym odpuścił, bo to nie byłoby twoje sto złotych.
Jeżeli ja założyłem, że kurwa zamiast Jump Kinga poświęciłem kolejne sześćdziesiąt złotych, bo byłem głupi kurwa i nie spojrzałem na cenę od razu, tylko przyjebałem, to jest mój błąd, moja wina. Było nie decydować, zadecydowałem, to teraz ponoszę tego konsekwencje świadomie kurwa i przyjmuję to na klatę, jak mężczyzna. Ale nie będę robił z kosztem tego, że ja popełniłem swój błąd myślowy, widza w chuja.
Wekt. Wilk pisze hoj to lucky luke.
Nie będę robił kurwa w chuja ludzi na, y, tylko dlatego, że kurwa y, ktoś wrzucił pięć złotych. To jest moja święta zasada. Jestem kurwa człowiekiem za wszelką cenę honoru. Za dużo troli próbowało kurwa zrobić ze mnie kurwa wiesz kogo? Złodzieja, oszusta, krętacza, frajera, chuj wie kogo.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. To mi bania chociaż daj.
I wiesz co?
Maro maro.
Wiesz dlaczego widzowie tego tak nie postrzegają?
A skąd ja mam wiedzieć, że ty szpącisz o ich kosztem?
Bo zawsze byłem honorowy. I ci frajerzy, którzy próbowali zrobić ze mnie złodzieja, krętacza, oszusta przez te dwa lata, cały czas pisząc, że jestem oszustem gamingowym, że naciągam ludzi, kurwa, że chuj wie co, kurwa, że jestem kłamcą, że gry, kurwa, że to, że tamto, całe pomówienia.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Emotikon uśmiech, w tym Rumania bota. Maro maro.
I dlatego postawiłem honor za największą, kurwa, wagę, mój honor, za największą wagę na tym kanale, choćby za grosz, kurwa.
Kurwa zwróciłem uwagę na W P na wiadomość. Maro maro. A ty ze mną jedziesz jak z... Maro maro.
To jest mój honor.
Bo coś sobie uroiłeś w głowie.
I ja sobie nie pozwolę na to, żeby on został nagięty za głupie pięć złotych, żeby później trolle miały podstawy do tego, że pisać ha ha ha, kurwa, patrz, dziadek kurwa zwrócił pięć złotych, bo, bo go kurwa na czacie zeszponcili, a widz kurwa wpłacił piątkę i go w chuja zrobił, bo dał się wyruchać kurwa.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, chcesz poznać tę prawdę czy nie, bo się rozkręcisz.
I jaki kurwa z niego streamer, patrz kurwa, ha ha ha, i zaraz byłby kurwa wielkie pośmiewisko ze mnie. Za głupie sześćdziesiąt złotych straciłbym kurwa w oczach widzów kurwa wszystko. To jest tak ciężko zrozumieć? Że honor kurwa y, upadłby w pizdę kurwa, jak ja bym coś takiego zrobił?
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Igor, chcesz poznać tę moja stronę czy nie?
A ty chcesz kurwa zrozumieć kurwa yy, moją stronę czy nie? Dociera to do ciebie co powiedziałem teraz, rozumiesz cokolwiek z tego czy ni chuj dalej nic? Pewne osoby ciężko pracowały, żeby zrobić ze mnie oszusta, wiesz? Im to kurwa nie wyszło. Dlatego, że ja zawsze byłem od stu procent honorowy.
R W D S czternaście osiemdziesiąt, R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Dobra Igor, bez zbania.
<laughs> Ja ci nie muszę banować po prostu, stary, no kurwa mać. Dla mnie, kurwa, to, że ty się przyznałeś do tego, że wykorzystałeś Danderera, okej, dobra, spoko, no nie ma sprawy. Ale co to ma w związku z tym, że ty, kurwa, pojechałeś Maromaro jak szmatę za to, że on mi po prostu naprostował mój system błędny myślenia, żebym ja, kurwa, nie odpierdolił numeru, naprostował mnie gościu, a ty go za to zeszmaciłeś w następnej kolejności, nazywając go rozjebusem, gdy mu przeszkodziło to, jak ty do niego napisałeś za friko, za nic.
Nowc. Po co ban, po prostu wszystko trzeba na spokojnie.
Bo nawet do ciebie nie mówił, tylko do mnie. A ty nie chcesz tego zrozumieć, że on nie mówił do ciebie i o tobie, tylko do mnie. O sytuacji związanej ze mną i z moim błędnym myśleniem.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
A ty się za to do niego przypierdoliłeś.
To, że Maro Maro się przypucował, kiedy byłem jedynym podejrzanym, rozumiesz?
I nie chcesz tego przypucował, przepraszam, to jest mój moderator również, okej? Więc się nie przypucował, tylko zwrócił mi uwagę, że jest kurwa nie okej sytuacja.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Jak najbardziej zrobił dobrze.
Przegadaj fakt.
A manipulacja już taka, że już kurwa sam Bóg by zgłupiał. Może szatan by się trochę w tym odnalazł, ale to wątpię. Czy sam by też debilem nie został, kurwa, i nie poszedłby do choroszczy. Na terapię, kurwa.
Maro Maro.
Ty masz, kurwa, stary, naprawdę coś pojebane z głową. Idź do psychiatry, nie wiem, lecz się, kurwa, na...
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
na coś, kurwa, w związku być może z twoją, kurwa, niedowartościowaną osobą poprzez jakieś sytuacje życiowe.
No zrobiłem sorry nowcie.
Nie wiem, co, kurwa, stary, ci tam leży na głowie. Ale ty, kurwa, się przyjebałeś do typa bez powodu. Jeszcze teraz, kurwa, próbujesz mnie w to mieszać, tobie już odjebało całkowicie, kurwa, stary. Tobie już odpierdoliło doszczętnie, kurwa. I zaraz powiesz, że ty się do mnie nie przyjebałeś i, i mi nic nie próbujesz zarzucić.
Bek. Lobotomię trzeba zrobić O K
To tobie już całkowicie, kurwa, szare komórki odpierdoliły. Nie przyjmujesz prostego argumentu. Nikt cię o nic nie obwiniał. Była prosta sytuacja, w której po prostu wystarczyło napisać, kurwa, o ja pierdolę, sorry, ziomek, niechcąco, kurwa, nie tak to, nie, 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 nie taka sytuacja zaszła, o ja pierdolę, sorka. Tyle. Bez żadnych tu, kurwa, na kolanach przepraszam. Wystarczyło, o kurwa, sorry, pomyliłem się, nie chciałem. No i on by napisał, dobra, nie gniewam się, chuj tam, zdarza się. Koniec byłby tematu. Ale zamiast tego wolałeś, kurwa, te dwie godziny prowadzić tą zjebaną dyskusję i tak mącąc, kurwa, z nadzieją, że ja zapomnę tej pierwszej wypowiedzi i sterując w taki sposób, żeby była priorytetowa ta druga ważniejsza od tej pierwszej, w której to ty go pojechałeś, a nie on ciebie, gdy on mi zwrócił uwagę na to, że ja źle myślę. A ty to odebrałeś jako osobisty atak, gdzie tam nie było twojego niku. Czy ty się, kurwa, człowieku, dobrze czujesz na głowie? Ty myślisz, że ty tu masz tu debila przed sobą, kurwa, mnie? Chłopie, ja takich sytuacji przerobiłem sto pięćdziesiąt tysięcy w swoim życiu, dlatego mi się taka pamięć ukierunkowała w kwestii rozwiązywania takich, kurwa, rzeczy, wiesz? I mnie się nie da pod tym kątem chuja zrobić, zapomnij, kurwa. Zapomnij, mnie nie zmanipulujesz, możesz próbować gdzie indziej, ale tutaj nie wygrasz, kurwa, stary. Za mocny jestem w tym temacie. Nie po to też kończyłem kursy psychologiczne, żeby dać się robić w chuja na każdym kroku przez ludzi.
To tu tak nie zagrasz. Uwierz mi. Możesz próbować gdziekolwiek, ale nie ze mną. I nie ze mną takie gierki. Przegiąłeś, nie chcesz nawet się przyznać do swojego błędu, trochę kurwa poruszyłeś kurwa jakby maro maro, aż nie do takiego stopnia, żeby cię zwyzywał od razu, tylko zwrócił uwagę, żebym ja to załagodził i zamiast tego kurwa, że ja ci nie dość, że bezimiennie zwróciłem uwagę, wiedząc o tym, że na tyle chyba jesteś rozgarnięty, że pamiętasz, co przed chwilą pisałeś, a teraz jeszcze próbujesz z siebie zrobić kurwa czuba i jeszcze mnie w to próbujesz wmieszać i jeszcze na mnie jakąś winę prze, prze, przemielić, to by już kurwa całkowicie mózg odjęło?
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Wiesz czemu Igor, nikt w ciebie debila nie próbuje, bo nie robię tak. R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem. Ale ty kurwa nawet nie próbujesz zrozumieć drugiej strony.
Bo ty kurwa nie chcesz przyjąć do siebie kurwa tego, że żeś kurwa bez powodu na typa się upierdolił. To co mam chcieć zrozumieć? Jaką stronę? Strony twojego ataku bezpodstawnego nie chcę zrozumieć?
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Rozumiem go bardzo dobrze. I próbowałem ci to dać w taki sposób, żebyś kurwa łagodnie z tego wyszedł, żeby nie wyszło, że jesteś skurwysyńskim pierdolniętym moderatorem, za jakiego cię już kurwa tutaj połowa uważa.
Dlaczego to zrobiłem?
I to nie z mojej winy, tylko z twojej pierdolonej kurwa winy.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Bo już nawet nie kontrolujesz tego, co piszesz do kurwy nędzy.
Dlaczego miałbym zaatakować Maro Maro?
Przyjebały, przyjebało cię już całkowicie w dekiel?
Wiesz, o co chodzi Igor, a nie przegadasz, bo mu czekoladę z kotleta zjadasz.
Odpierdoliło ci?
Okej, okej.
Już całkowicie ci mózg odjebało. Człowieku, nikt cię tu nie atakował do kurwy nędzy.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Żeś się zajebał z dupy na, na, na typa bez powodu, kurwa.
Dlaczego miałbym zaatakować Maro Maro?
Odpierdoliło ci już, kurwa, całkowicie, kurwa, już chuj, już mózg ci odpłynął. Kurwa, człowieku, ty już sam nie wiesz, co piszesz, do czego się odnosisz. Trzykrotnie próbowałeś pominąć pierwszy argument, którego nawet nie jesteś w stanie do tej pory, kurwa, wyjaśnić. I cały czas przypierdalasz się o ten drugi, żeby ten pierwszy wybielić.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Ale on tam jest!
Słuchasz Igor widać.
Nie, kurwa, już cię nie słucham, mam, kurwa, dość. Pierdolę te twoje manipulacje, w piździe to mam. Pisz se do księdza. O egzorcyzmy, w piździe to mam. Wyjebane mam. Tłumacz się, kurwa, dla Maromaro.
R W D S czternaście osiemdziesiąt osiem.
Ja już mam to w piździe. Pierdolę te twoje manipulacje.
Manipulacje S.
I chuj.